Witam serdecznie. Kolejna odsłona Diablo, nowy sezon. Dość trudno zauważyć, że jest nowy, bo jest dokładnie taki sam jak poprzedni. No i to znaczy, no może nie dokładnie taki sam, ale bardzo blisko. No cóż. Właściwie nie specjalnie dobra. Nie, no już chciałem narzekać, że nawet nie chce mi się grać. Skoro by mi się nie chciało grać, to po co miałbym grać? <laughs> Dobra, mamy tutaj taką, która nazywa się zapasowa, więc nic jej nie będzie, jak ją odrodzimy. Możemy to zrobić tylko kilka razy. I czy chcemy kolejną szamankę? No, chyba nie. Brian startu? Może ją odrodzimy. Niestety nie bardzo wiem. Usiłowałem się gdzieś doczytać, którym to postaciom podobno do tej pory zaniedbywanym zostały zmienione statystyki w ramach wyrównywania szans. Ale nie wiem. Nie znalazłem. Więc cóż. Może jednak pookładamy ich po głowach? Ale do okładania lepsza byłaby barbarzynka. Dobra, zrobimy nekromantkę. Ta za dużo ma rzeczy fajnych. O, ta nie ma fajnych rzeczy. Można ją odrodzić. Tak. Sezonowa, hardkorowa. Jeszcze tylko ustawimy. Jako że hardkorowa, myślę, że ekspert wystarczy. Ok. W trybie fabularnym. O, sorry, to chyba było słychać. Podobnie jak chrząszczenie folii, ale cóż. No dobra. Początkowych, albo możemy zacząć przecież w Tristram.
Chciałem pokazać, jak będzie wyglądał 18 sezon na podstawie tego, co działo się na serwerze testowym, ale jedyne, co tam dla mnie się działo, to przycięcia, zacięcia i niemożliwość zalogowania się. Takie były tłumy ludzi chętnych zobaczyć, co tam będzie nowego, że nie udało mi się dopchać.
Wykopałem dla ciebie kilka nowych przedmiotów.
Co mamy? Oczywiście nie mamy nic. A nie, mamy 423 sztuki złota, ponieważ już mi się udało zginąć, więc myślę, że może sobie coś
Mam w ofercie niezrównane towary. Przywiozłem je z czterech stron świata.
kupię, ale chyba jeszcze nie bardzo. Tu mamy kupca? Nie, tu nie mamy kupca, dziwne. A dobra. Kostkę, zgadza się.
Zgadza się, w ruinach Sescheron. Sądzę, że
Dobrze. W ruinach Secheronu. A, mamy jakieś materiały? He? Kosa? A, tu poziomy są wymagane. No dobra, więc zaczniemy zadania na razie z takim wyposażeniem, jak mamy. Zabij królową Araneę. A może to być trudne. No, a z drugiej strony, jak zginę, to nie będę żył. Hello.
Moje umiejętności rosną.
Ho, ho, ho. No dobrze. Włócznia z kości. Okej, okej. O. O. A, tu mamy takie kręgi, które powodują, że zmieniają się właściwości. Mamy jakieś tam... O!
Ten pająk złapał coś dużego.
Przyspawaliśmy do ziemi. No, na przykład mamy tam zmniejszony koszt zasobów. No teraz przydałoby się przejść tu, żeby mieć...
Ciekawe, co jest w środku.
Aha. Zwiększone obrażenia. No dobra. Nie wiem, co by mi to miało dawać, bo stoję sobie na tym.
To okej, zadaje jakieś tam obrażenia, no ale przecież w większości wypadków nie stoję sobie na tym, bo gdyby to chociaż na jakąś chwilę dawało nam obrażenia zwiększone, no to okej. Aha, mógłbym sobie jakiegoś zwierzaka wziąć. O, proszę. No.
Dobrze się wyszkoliłam.
No tak, dobrze się wyszkoliłaś. Jakieś części nawet. O, ponura kosa. To ponura kosa to jest tak, podstawowa umiejętność. Zobaczymy, jak to działa. Jak tylko kogoś znajdziemy chętnego do bycia zabitym. A tu mamy rzecz. Proszę bardzo, nie jesteśmy już osobą gołą. No cóż, no ataków raczej z bliska, ale za to skuteczniejsza. No i co? I musiałbym stać tutaj w tym kółku, które zresztą zdążyło zniknąć. Tu mam teraz... Skraca mi się czas odnowienia zdolności. No słabo do mnie przemawia ta... Oj. Oj. Stój! No dobrze, przyciągnij mnie do siebie, to cię łatwiej zabiję. Coś słabo z dawaniem przedmiotów.
Aleśmy się obłowili!
No tak. No tak, 100% więcej, to ładnie. Tylko przydałyby się jakieś umiejętności.
Mój mistrz byłby ze mnie dumny.
Hej! A, no tak. Wybuch zwłok. Ale najpierw trzeba je sobie zrobić.
Ależ przeciwnik! Czeka nas niezła walka.
Ej, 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 ej!
Potrzebuję leczenia.
Bez takich.
No, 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 no. Ojej, jej, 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 jej.
Odzyskałam zdrowie.
Ale nie całe, kochana, tak bardzo się nie ciesz. No, ciężko idziesz z początku. Hihi. Gdzie jesteś, hihi? O, tu jest skarbnik, ale to jest ohydny kolekcjoner tylko części, a na razie za wiele nie naprodukuję. Czemu zwierzaki nie zbierają nam materiałów rzemieślniczych? Tego nie rozumiem. Mogłyby, podobnie jak złoto. No przecież zawsze chcemy materiały rzemieślnicze podnieść. A, stój, stój! Wredny, mały... Tak bardziej mi chodzi tu już o doświadczenie za zabicie go. O, schemat. Pozbieramy sobie rzeczy, bo... A, teraz wybuchłem. Nie, mnie teraz nie było potrzebne wybuchnięcie. Dobra. A włócznia z kości. A te poprzednie? Nie, nie, tu chciałem. Kościane kolce. Chyba lepsze były, bo na większą odległość naraziły przeciwników. Co mi się podobało. Nie wiem, co to daje.
Muszę poczekać dłużej.
Wow, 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 wow.
Mało brakowało. Dostałem za to zupełnie byle jakie spodnie. <laughs> Ajejejejej, no dobra. Chyba czas wracać.
Wracam do miasta.
Zaopatrzyć się w jakieś rzeczy, bo... No dobra. I przepraszam, ale chciałem zobaczyć, może coś mogę? Piąty poziom potrzebny jest co najmniej, tak? Ale może nie. Najlepsze dostępne. <laughs> Kupcy?
Mam dla ciebie dzisiaj parę rzeczy.
Krótki miecz. Słabizna.
Nikt nie powinien samotnie walczyć ze złem.
Właściwie mógłbym jakąś tarczę nosić. Jak znajdę. Tu gdzieś jeszcze byli kupcy? Nie. No dobra. Nala?
Wszystko się może zdarzyć.
A nie, nie może się zdarzyć, bo ja nie mam odłamków. Dobrze, nie przemawia do mnie bonus sezonowy. Te kółeczka, które się pojawiają, po pierwsze są maleńkie, po drugie zostają zwykle za nami. No postacie, które biegają, są troszkę specjalnie, no właściwie specjalnie nie jest to zbyt wielki bonus. Dobra, wchodzimy do Aranei. Deng. No i próbujemy. Cześć Aranea. No nie robię na niej specjalnie <laughs> wielkiego wrażenia. A ona na mnie wręcz odwrotnie. Hej, przestań. To będzie długi pojedynek. Długi i straszliwy pojedynek.
Mój mistrz byłby ze mnie dumny.
O, proszę bardzo. O, szkieletowy mag. A, i teraz nie mogę zmienić właściwości, no ale trudno. A nie właściwości, tylko umiejętności, przepraszam. Ferwor walki tak zwany.
No, wracaj.
W czym mam się szkolić?
W byciu cicho póki co. Ojej, no wybuchłem ich. Wybuchłem zwłoki stanowczo zbyt wcześnie. Życie, poproszę. Ała. Ej, to przestań na mnie. No. Pluć. Uuu. No proszę, proszę. Udało się. Chyba zresztą nawet osiągnęliśmy jakieś sezonowe
Muszę mieć więcej esencji.
osiągnięcie. Przestańcie, no. Spokój mi tu. Tak. Ech, dobra, buty jakieś. Wszystko nie mamy. O. Aha, Szelma chciałby się wyszkolić. Masz zatrute strzały.
O, będzie zabawa.
O, powiedzmy, ja skoro tak chcesz, to... Szkieletowy mak, proszę. I co? I nic. No dobra, wracamy do Tyraela. Do miasta. Wracam do miasta. I sklep, kowal. Wszystko najlepsze dostępne. Buty mam. A, bo to przecież broń chciałem wykuwać. Tasak. Filakterium. Dobra, spróbujmy na razie na dwie ręce. Czarowniczy ścinak. Proszę bardzo. I serce. Proszę. A i przydałaby się jakaś czapka. Ale nie ma. Naramienniki też później. No dobra, następne zadanie. Myślę, że drugie i ostatnie w tym odcinku. Tak, postać jest hardkorowa. A, to miałem powiedzieć na początku, bo pewnie i tak już do tego miejsca nikt nie ogląda. O ile w ogóle ktoś to ogląda.
Tak, przedmioty zdobyte w sezonie postacią hardkorową pojawiają się potem na koncie hardkorowym, a nie zwykłym. To jest bardzo dla mnie osobiście cenna informacja, bo po to w ogóle tylko bawię się w hardkorową postać. No co jest z drzewka? Nie wstanie żadne z was? Nie, ten wybuch zwłok jakoś specjalnie do mnie nie przemawia. Słabienki. No ale nie przemawia, nie przemawia, ale...
Nie jesteś taka zła, na jaką wyglądasz.
Wzywają swoich sojuszników.
Kto?
To powinno zakończyć sprawę.
<laughs> Uuu, odleciał. <laughs> Dobrze. Zdobyłem nową wiedzę. Ej, to co za jeden? No, Teodyn, szykuj się. Ej, a co tak szybko? <laughs> No dość szybko. Tak. O, te pola miały spowodować, no nie wiem właśnie co. Miało być łatwiej. Nie wiem, czy jest. Chyba nie.
O, dobra. Czy jeszcze potrzebujemy? A może być. Coś nowego dostałem. O, proszę. Spodnie zagłady. O, skrzynia.
Teraz rozumiem znacznie więcej.
No dobra.
Popatrz na to coś. Zabijmy to.
No, patrzę na to coś. I o, przyciągnął mnie do siebie. Niedobrze.
Muszę mieć więcej esencji.
Zwanej maną w dawnych czasach. Wybuchajcie.
Teraz rozumiem znacznie więcej.
Coś może zamiast... A, no tak, trupia lanca. I zacznie się, że potrzebuje zwłok i potrzebuje celu, ale trudno. A coś za coś. Oświecenie, no nie jest mi już potrzebne. Kieca zabójcza. Rękawiczki mordercze. A no nic, wracamy do miasta. Także w nowym sezonie to samo co w starym sezonie, dokładnie te same zadania.
Wracam do miasta.
Zobaczmy jeszcze, spójrzmy dla pewności. 5 zleceń. Oho, oho. No dobra, no myślę, że rozdziały wykonam jak w każdym sezonie i zbiorę sobie nagrodę i to będzie wszystko. <clears throat> Czy będę relacjonował? No tak jak zawsze zastanawiam się, na pewno nie całość. Co tu mamy? I cóż, na razie póki co materiały to nie sprzedajemy.
Wykopałem dla ciebie kilka nowych przedmiotów.
Potrzebujemy złotko.
Psa urok, oddaj te. A nie, okej. Zatrzymaj sobie. Nie, szelma mi wystarczy w zupełności. Także te same zadania, tym razem bonus. Raczej średnio działa, na mnie, na moją wyobraźnię zupełnie nie, ale okej. No, ma się wrażenie, teraz to już nie jestem odosobnioną osobą, która twierdzi, że jeżeli nawet jeszcze gra posiada jakieś wsparcie, to całe jej biuro wykonawcze mieści się w jednym i to niedużym pokoju. Siedzi tam sobie trzech ludzi i oni wprowadzają zmiany, tak, rewolucyjne zmiany, wersja 2.1, 8000, 9000. Natomiast tutaj zostało poprawione, że tutaj nie jest 6,84, a 7. Natomiast tu zamiast 2202 było 204. I tak, to są rewolucyjne zmiany, które zostały wprowadzone w celu dokonania balansu i no bez żartów. Bardzo lubię Diablo, no, co zresztą widać po ilości filmów, które z tego Diablo zrobiłem, ale no nie czarujmy się. Gra się powoli zaczyna starzeć i nic raczej nowego. O,
Mój najdroższy Hedrigu.
raczej niczego nowego się nie spodziewajmy.
Nie rozpaczaj, ukochany, zrobiłeś, co w twojej
No, jeżeli ktoś lubi ją taka, jak jest, no to okej. Jeżeli ktoś lubi wnikać w te cyferki tutaj, również okej, ale no dobra, nie nazywajmy tych zmian rewolucyjnymi, tudzież sezony. Równie dobrze wystarczyłoby zmieniać tutaj tylko nagrodę. A propos, za co dostanę? Całą plagi. Jeszcze raz. Każde pochłonięte zwłoki. Aha. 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 Wybuch zwłoki trupia lanca 1650%. Okej. To może być ciekawe. Dobra. <laughs> No nic, no nic. Z rozpoczęcia nowego sezonu relację uważam za zakończoną. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do oglądania następnych relacji. Nie wiem kiedy i nie wiem czy na pewno, ale i tak zapraszam. Do zobaczenia.